Dobra, to jedziemy, chyba nie ma co ten, nie ma się co modlić. Cześć, z tej strony Piotr Miecznikowski. E, dla Rockowej Warszawy będę dzisiaj e, rozmawiał z chłopakami z zespołu ATERRA, tak? Dobrze wymówiłem waszą nazwę?
Tak, tak, tak.
E, którzy właśnie wydali taki oto album i z którymi porozmawiamy o tym, jak to dzisiaj jest wydać samemu płytę i grać taką muzykę, jaką oni grają. E, niedawno w internecie zawrzało po informacji, że na mm, serwisach streamingowych więcej się słucha metalu niż muzyki rozrywkowej, niż pop i niż wszystkich innych gatunków. Wy to czujecie w jakikolwiek sposób?
Szczerze mówiąc, nie. Yy... Nie odczuwamy tego, no w skrócie. Nie wiem, co nawet powiedzieć na ten temat.
Mhm. No, wynika z tego jakby, że więcej ludzi słucha metalu, wiesz, jakby więcej ludzi powinno kupić waszą płytę niż na przykład płytę Taylor Swift.
No właśnie w tym problem, że, że ludzie więcej słuchają M P trzy niż tradycyjnej płyty i to nas boli, bo płyta jest ładnie wydana, no a sprzedaje się na razie yy, tak sobie, więc, więc czekamy.
Mhm.
Nie mówimy tutaj tylko o metalu, bo pewnie słuchają więcej M P trzy każdej muzyki niż tych tradycyjnie wydawanych płyt.
Mhm.
No niestety takie czasy.
Znaczy wiesz, to nie musi być wcale takie negatywne, bo jakby wrzucicie swoje numery do, do tych streamingów, to też możecie jakby mieć z tego jakiś tam e, plus. Natomiast z płytą jest tak, z tego co zdążyłem się dowiedzieć, że wydaliście ją sami, tak?
Zgadza się.
E, dużo was to kosztowało? Zdrowia, pieniędzy, czasu, wszystkiego?
Może porozmawiajmy o zdrowiu, bo dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają.
No.
Zdrowia to kosztowało trochę z racji nawet samego tytułu, bo tytuł w wolnym tłumaczeniu to stworzone w bólu.
Mhm.
No, nagrywaliśmy to tak można powiedzieć pół roku. Mhm. Wiadomo, jak, się, jak człowiek pracuje, więc tego czasu jest bardzo mało, więc trzeba dograć terminy i tak to właśnie leciało.
To jeszcze w nawiązaniu do poprzedniego pytania. E, a ile w ogóle trwał cały proces od momentu, jak żeście zaczęli pracować nad materiałem na tą płytę, w sensie komponowanie, aranżowanie, pisanie tekstów i tak dalej, i tak dalej, tak powiedzmy od godziny zero aż do finalnego produktu.
Wiesz co, szczerze mówiąc, nie możemy jakoś tego tak zliczyć, bo my zaczęliśmy grać, no gramy w sumie razem trzy lata i na początku to się rozwijało, graliśmy czysto hobbystycznie i, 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 i im dalej graliśmy, tym, tym ten apetyt rósł i słuchaczy, i, i nasz. Więc ciężko powiedzieć, od, od początku komponowaliśmy, graliśmy mało coverów, graliśmy, skupiliśmy się głównie na swoim materiale i tak można powiedzieć, że, że te, te kompozycje powstały przez, przez trzy lata, ale
Sam proces produkcji jakby tej płyty, no to można zamknąć w okresie pół roku.
Mhm.
Bo zaczęliśmy w październiku, chyba weszliśmy do studia, no i skończyliśmy w kwietniu, tak, finalny produkt się pojawił.
W jakim studiu?
W H Z Studio.
H Z Studio pod Warszawą, dokładnie w Zielonce.
Pozdrawiam Mariusza.
Tak, pozdrawiamy Mariusza, właściciela, i Roberta.
I Robert.
Mhm. Eee, jaki wy żeście mieli wpływ na produkcję tego albumu? To jest to, bo ja słuchając tej płyty, to ona nie odstaje zupełnie od, od światowych e, produkcji. Brzmi świetnie, jest świetnie zmasterowana, nagrana, wszystko się tutaj zgadza. E, wyście to sami robili, czy ktoś wam pomagał z tym?
Wiesz co, może tak porozmawiajmy, skoro rozmawiamy o, o tej, tej kwestii produkcyjnej, może z każdym z nas, bo Daniel odpowiada za bębny, więc...
Daniel, powiedz, jak to było.
Znaczy tak, bębny są w stu procentach jakby moim pomysłem. Chłopaki nic mi nie narzucali, ja nie narzucałem nic w gitarach. Tak samo wokalowo, to Caruso, nasz wokalista, powiedzmy, zamknął się w swoim świecie i w zasadzie ja do końca nie wiedziałem, co zrobi, prawda, czyli, czyli niektóre rzeczy mnie bardzo zaskoczyły na plus, niektórych się spodziewałem, a efekt jest na płycie i moim zdaniem jest to efekt, który daje mocno po mordzie, pozytywnie oczywiście.
Mhm. Mhm. Ale tutaj usłyszałem przed chwilą takie hasło, że robicie to, co robicie hobbystycznie. E, rzeczywiście to jest tak, że taka muzyka i takie granie to może być tylko hobby, czy nie wiem, czy, czy macie jakieś bardziej, nie wiem, ambitne plany odnośnie tego?
Znaczy może sprostuję, na początku powiedziałem, na początku, a teraz oczywiście tak, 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 tak.
No. Aha. Czyli, że teraz już zarabiacie na, na dom z basenem w kształcie nerki.
Tak.
Rozumiem.
O właśnie, właśnie tak.
No dobra.
Jak sprzedamy nerki.
<laughs> Nie no, to nie własnej nerki to właśnie. E, powiedzcie mi taką rzecz. Trochę, trochę, trochę historii w ogóle właśnie, bo wspomniałeś, że gracie razem trzy lata, ale jak to wszystko się zaczęło? Jak żeście się poznali? Czyj to był pomysł? Kto był założycielem zespołu? Kto to wszystko od samego początku wymyślał i ciągnął?
Wiesz co, z większością składu ja osobiście znam się już ponad dwadzieścia lat. Czyli z Beretem, który...
No to w przedszkolu się poznaliście.
No nie, bo jesteśmy koło czterdziestki, więc <laughs> mamy koło czterdziestki.
Ale on?
No.
Niemożliwe.
On jest starszy niż ja, no. A, bo ja staro wyglądam, to właśnie.
Ale bo to...
Wino
Tak.
E.
konserwuje.
<laughs>
Tak, no my znamy się koło dwudziestu lat i, i, i znamy się również z wokalistą i gitarzystą zarazem Karuzem. A jak to się zaczęło? Daniela, perkusistę, poznałem na siłowni. Zaczęli...
Nie pamiętam, kto zagadał, ty czy ja, nie pamiętam, ty chyba.
Tak.
Ja nie jestem typem, który zagaduje, także <laughs> muszę się zgodzić.
Jakoś tak. <laughs>
No, jak to perkusista.
Tak, ale zagadałem, zaczęliśmy sobie tak plumkać we dwóch. Później przypomniały mi się właśnie stare twarze z lat młodzieńczych, czyli właśnie Beret, Caruso. Jeszcze mieliśmy wokalistę wcześniej, z którym też się znałem z lat młodzieńczych, który do pewnego czasu był z nami. No i dzwoniłem się ze wszystkimi, wszyscy wyrazili chęć grania i tak to się zaczęło.
Mhm.
A pomysły na piosenki, kompozycje, to są, to ktoś przychodzi z, na przykład z gotowym riffem, z gotowym całym numerem i potem wszyscy się tego uczycie, czy to jest bardziej na zasadzie jamu, że ktoś ma jeden riff, a całą resztę dopisuje reszta zespołu?
A właśnie na zasadzie dżemu. Każdy ma coś do powiedzenia, nie ma dyktatury, każdy ma swój styl, też pochodzimy jakby z, z, z muzyki podobnej, ale z, in, z różnych podgatunków, więc każdy ma taką perełkę ze swojego gatunku, wnosi do tej naszej wspólnej muzy.
Mhm. Dobra, to teraz y, y, popytam w takim układzie, bo skoro mówisz, że z różnych pochodzicie, znaczy podobnych, ale różnych mm, gatunków muzycznych, środowisk, to spytam każdego, skąd, skąd jakby o początki, o, o, o historię, skąd się wzięliście jako muzycy w tym zespole?
Znaczy, no, jeżeli chodzi o granie, to szczerze u mnie to się kręci koło już dwudziestu lat. Pierwszy raz za bębnami usiadłem, no, myślę, że w sierpniu nie dwadzieścia lat. Inspiracje początkowe, no to oczywiście chyba podstawy jak u każdego, albo przynajmniej u większości, czyli Metallica, Slayer, yy, Megadeth, Sepultura, tego typu tematy. Potem ucieczka w trochę cięższe klimaty, black metalowe, death metalowe i to przez powiedzmy pierwsze dziesięć lat. Potem otworzyłem trochę bardziej umysł na jakieś yy, zespoły typu Godsmack, Limp Bizkit, yy, plus yy, muzyka techno.
Mhm.
Ogólnie uważam, że jeżeli chodzi o słuchanie muzyki, yy, tworzenie jej, nie należy się zamykać jakoś specjalnie w jednym gatunku muzycznym. Trzeba być otwartym, mieć otwarty umysł i czerpać z jak największej ilości gatunków muzycznych, które są powiedzmy godne słuchania. Może to być nawet, nie wiem, dobre country.
Mhm.
Też słucham osobiście. Jest, mam kilka płyt też i country w swoich, w swoich zbiorach, także, także no, moim jakby mentorem, jeżeli chodzi o perkusję, jest Dave Lombardo.
Mhm.
Miałem okazję się niedawno z nim spotkać nawet, pogadać chwilę.
Tak, byłeś na filmie?
Byłem. Myślałem, że nie da rady, chociaż liczyłem po cichu, że, że, że jednak się uda, udało się. Kilka zdań zamienionych, po prostu no, marzenie życia mi się spełniło, także, także mogę już spokojnie umrzeć.
No, genialnie.
No.
<laughs> Nie no, jeszcze, jeszcze poczekaj, jeszcze wiesz, musimy wywiad skończyć. Słuchaj, no dobra, to teraz ty opowiedz, jak, jak się u ciebie to wszystko z tą muzyką zaczęło i skąd, skąd, skąd jesteś jako muzyk?
Wiesz co? Aha, no właśnie, bo już chciałem powiedzieć.
Znaczy nie geograficznie, tylko... Nie no.
Ogólnie to zaczynałem w kapelach black metalowych.
Mhm.
I później miałem długo, długo przerwę i później już z chłopakami zaczęliśmy napierdalać to, co napierdalamy.
Mhm. Ale to było tak, że... To było tak, że... Nie przeklinaj, proszę cię. E, e, ale to było tak, bo to, co gracie, jest bliższe jakby, wiesz, estetyce hardkorowej, jakimś takim rzeczom, które, które, które są bliżej, ja wiem, nie wiem, Sick of It All niż, niż, niż Darkthrone.
Wiesz co, no bo, bo każdy przyniósł coś yy, i tak to wygląda. No nie ma tak, że, że się zamykamy w jakimś nurcie. Nawet określenie yy, gatunku muzyki yy, Odbyło się, nie wiem, burza mózgów, no, bo, bo naprawdę
Głosowaliśmy całą grą.
Mhm.
ciężko to jakoś sklasyfikować.
To znaczy może jeszcze inaczej. Jak zaczynaliśmy grać tylko we dwóch, no to Marcin takie riffy przychodził, przynosił na początku takie black metalowe, także żeśmy grali takie dosyć szybkie tempa też na początku, ale to się przerobiło, przerobiło właśnie tak bardziej w, w hardkorowe jakieś takie rytmy, w sensie zwolniliśmy trochę.
Mhm.
Doszedł Caruso, dołożył trochę powiedzmy, nie wiem, klimatu, Slipknota, może trochę też słychać na płycie.
Mhm. Ja na przykład słyszałem trochę, przynajmniej z mojej perspektywy, takich rzeczy typu Soulfly, też Sepultura momentami,
No też, też.
Tak.
tego typu historie.
No dokładnie. No, ja się zgodzę.
Więc każdy coś nosi, no i tak to wygląda. No, nie będziemy się sprzeczać. No muzyka jest muzyką, no może się podobać, może się nie podobać, a, a ja...
Średnia wypadkowa naszych doświadczeń.
Mhm. No dobra, to teraz tobie w ogóle dam może
Tak.
O, fajnie, dzięki.
mikrofon i poopowiadaj trochę.
No co ja mogę powiedzieć? Pierwszy raz w łapie trzymałem basidło, pamiętam, w dziewięćdziesiątym drugim roku. Byłem w drugiej klasie liceum. Założyliśmy z chłopakami swoją kapelę, wiesz, typowo co się wtedy grało, punka. I tak przez całe liceum przecięliśmy. Później się tak pobujałem po kapelach typu hardcore. Przez black metalową się przeciągnąłem raz. No, długo, długo później nic. No i Marcin się później do mnie zgłosił. Trzy lata temu, czy bym nie chciał. Czy masz jeszcze bas? No mam jeszcze bas. I tak.
I miał.
I miał.
No dobra. A teraz jeszcze jedno pytanie, które mi przyszło do głowy, jak tutaj przyszedłem do was, na, na, jak żeśmy się na, za pierwszym razem tutaj spotkali, to spotkaliśmy się w miejscu, które jest siłownią i szkołą sztuk walki, tak? Dobrze myślę?
Tak.
Skąd to się wzięło? Jak, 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 jak żeście się wszyscy znaleźli, że tak powiem, w takim, a nie innym miejscu?
A wiesz co, no wszyscy z nas dbają o, o tężyznę fizyczną, nawet nasz klawiszowiec Wielki Elektronik Aero był wicemistrzem Polski fitness męskim, więc, więc, to, więc to o czym świadczy. Ja byłem finalistą Mistrzostw Polski w kulturystyce, a chłopaki ćwiczą, no jak widać, zawsze ćwiczyli i, i to, to jest też taki wyróżnik, który wyróżnia nas, nas pośród innych kapel metalowych i, i, i często właśnie jesteśmy y, utożsamiani właśnie z tężyzną fizyczną i, i ostrym napierdalaniem.
Mhm. To pomaga, myślisz, w graniu? Mnie to zawsze ciekawiło, wiesz, czy na przykład po takim dobrym treningu, yy, czy łapy, paluchy, czy masz sprawne, czy możesz grać na gitarze, jak się tak mocno, wiesz, na siłowni zmęczysz.
Wiesz co, jak się... Można, oczywiście, bo bardziej jak jest ten okres takiej y, regeneracji, to wtedy y, niby odchodzi to wszystko, ale każdy szybki ruch spina łapy, więc po samym treningu, jak jest ta, ta, ta ręka nagrzana, to jest okej, bardziej później, ale jak jest okres koncertowy, to staram się akurat rąk nie robić, tak jak teraz, jutro jedziemy do Jarocina, więc w tym tygodniu sobie odpuściłem ręce, tak żeby one się nie spinały, żeby wypoczęły, żeby można było tam dać z siebie wszystko.
Mhm. Mhm. I będziecie grać w Jarocinie, rozumiem.
Tak, jutro walczymy o, o, o główny koncert, więc jeszcze jutro gramy, walczymy o dziką kartę, bo zostaliśmy tutaj w Warszawie wyróżnieni.
Mhm.
Jutro jedziemy walczyć o, o koncert, który ma się odbyć w sobotę o godzinie zero pięćdziesiąt.
To bardzo dobra godzina.
<laughs> No w, w pełnym świetle, no liczymy, że wygramy, no. A szczególnie
Znaczy czekaj, to w pełnym świetle to będziecie grali jutro. <laughs> Chyba, bo zero pięćdziesiąt to nie ma wtedy
w pełnym świetle takim, wiesz, scenicznym, no.
scenicznym. A, no rozumiem. Nie, nie, nie w pełnym słońcu.
Tak, nie, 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 nie w pełnym słońcu. Nawet jutro nie w pełnym słońcu, bo, bo jutro gramy o godzinie... Impreza zaczyna się o dziewiętnastej, a jest losowanie, więc może wylosujemy ostatnią pozycję i będziemy grali o dwudziestej trzeciej.
I ostatni będą pierwszymi.
Mhm.
Tak.
No ale wiecie, no to, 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 to takie późne godziny właśnie typu pierwsza w nocy to są najlepsze na festiwalach, bo wtedy ludzie są najbardziej rozkręceni, szukają, wiesz, najbardziej koncertów, a nie leżenia na słońcu.
No, no najpierw musimy to jutro wygrać.
Wygrać, no tak.
<laughs> Ale z- zrobimy wszystko, żeby to zrobić. <laughs> Żeby wygrać.
Ale dzisiaj było coś ten siłownia, trening, no to, no to macie jutro ten jakby przody w kwestii wygrania z resztą składów.
No każdy z nas zrobił trening, no. No tak, jeszcze za chwilę jedziemy na próbę, żeby jeszcze to oprócz tężyzny fizycznej też się to pokryło w kwestii muzycznej.
Mhm.
Żeby palce trochę pobiegały.
Okej, dobra. Powiedzcie mi teraz, jak do tej pory żeście sobie ogarniali wszystkie te kwestie typu promowanie się, bo to rozumiem, że trochę tak jakby sami to ogarniacie, nie? Robienie tych wszystkich rzeczy właśnie typu, nie wiem, YouTube, czy serwisy jakieś społecznościowe i takie inne historie. Czy to jest dla was wdzięczny temat, czy, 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 czy nie wiem, czy się męczycie trochę tym?
Znaczy, no nie, nie męczymy się, a, a, a tym zajmuję się ja tak naprawdę, ale chłopacy oczywiście pomagają, wrzucają, znaczy przysyłają mi materiały, które chcą, żeby się zostały umieszczone i tak to działa, a, a no zgłaszamy się wszędzie, gdzie się da, no w tym natłoku no, no trzeba się jakoś pokazać i, i staramy się pokazywać tam, no wszędzie, gdzie się da.
Mhm.
Więc wysyłam zgłoszenia wszędzie.
No tak. A dużo do tej pory zagraliście koncertów?
Wiesz co, byliśmy supportem M O D na przykład, Arch Enemy.
No, zajebiście. I z Billym Milano poznaliście się?
Tak, piliśmy piwo, wódkę,
Znaczy Billy nie spożywał.
Aha.
no ale
On jest teraz chyba na wodzie leciał, ale reszta zespołu, reszta zespołu i owszem, polskiej wódki chcieli.
Straight edge. Aha.
Tylko.
No i co, i, ale jakaś dobra impreza potem była z nimi, tak?
O, działo się.
No to trochę zazdroszczę, bo ja jestem akurat fanem.
No ale się rozpadli, więc...
E, no tak. A teraz, a teraz to ciekawe w tym roku, nie wiem, czyście zwrócili uwagę, mamy rok dwa tysiące piętnasty i mija równo trzydzieści lat od wydania Speak English or Die, e, S O D.
Ale my zdążyliśmy zagrać.
trzydzieści lat. Jak się nad tym zastanowiłem, to po prostu, kurde, no trochę szok.
Moja ulubiona kapela.
Ale wiesz, trzy, trzy dychy minęły od, od premiery płyty.
Nie, ta płyta dla mnie jest
No bo to jest kamień milowy, to właśnie, ja myślę, że ich, ich, ich wtedy pomysły i ten album między innymi dały asumpt dla takich zespołów jak wy dzisiaj, nie? Które łączą metal z hardcorem.
prawdziwy, stary hardcore.
Mhm.
Nie to, co później zaczęło się hardcore z rapem, nie. Ten nowojorski, tak? Stara szkoła hardcore'u.
Mhm. Znaczy oni w sumie też niby stara szkoła nowojorskiego hardcore'u i tego C B G B, które już nie istnieje, tylko że może taka trochę bardziej solidniejsza, no mniej komercyjna.
No,
E, dobrze, powiedzcie mi teraz jeszcze taką rzecz. E, jak wygląda wasz pomysł na to, żeby tą płytę może nie bardziej wypromować, ale lepiej sprzedawać? Bo z tego, co się dowiedziałem przed, przed tą rozmową, żeśmy tam chwilę gadali na, na, na backstage'u, to nie ma jej w dystrybucji, nie ma jej w sklepach. Myślicie o tym, żeby to jakoś ogarnąć? Chcecie komuś ją...
typowo podziemne wydawnictwo.
Ale może ją komuś tak ten...
No właśnie tak, tak. Yy, rozmowy w toku, że tak powiem, ale też swoją osobą. Yy, staramy się dawać dobre show i po koncercie przyhandlować troszkę płytką, więc, więc zawsze chętny, yy, jak się do nas zgłosi, to taką płytkę może nabyć na pewno taniej niż, niż by była w Empiku czy w Saturnie.
Mhm. Mhm.
Więc wszystkich zapraszamy po koncertach śmiało podchodzić i kupować.
No dobrze.
Można też, też do nas się zgłosić na Facebooku.
Tak, na
Tak?
Napisać.
Facebooku też. A nawet niedługo pewnie wrzucimy na jakieś tam Allegro na przykład, czy coś tego typu, żeby, żeby ktoś mógł swobodnie sobie zakupić.
Mhm. A o tych streamingach nie myślicie na razie jeszcze?
Myślimy, ale musimy takie swoje uporządkować sprawy wewnątrz zespołowe, bo, bo, bo to już, to już do czegoś zobowiązuje, więc, więc musi być sytuacja jakby prawna uregulowana, ale na pewno się pojawimy.
Mhm.
Pracujemy nad tym.
Dobra, super. Muzyka, którą gracie, bardzo często, bardzo kapele, które grają ten gatunek muzyki, mają bardzo mocne, bardzo konkretne przesłanie. I tekstowe, i w ogóle w, w sensie postawy ogólnej życiowej. Wy macie coś takiego? Macie jakąś taką ideę, która przyświeca zespołowi?
Wiesz co, nasze teksty są mocno prospołeczne, więc przyglądamy się światu i, i, i opisujemy go. I tyle.
Mhm. Ale nie wiem, jest jakaś kontrowersja w tym, co, w tym, co mówicie? Nie wiem, jest to, to są teksty, które mogą wkurwić kogoś, czy raczej takie, takie, takie...
Bardziej to są teksty, które dają do myślenia. No. Jest na przykład utwór o, o tym, żeby nie, w dzisiejszych czasach jest wieczna gonitwa za pieniądzem.
Mhm.
Żeby nie dać się zwariować, no, nie być niewolnikiem tego pieniądza. No, wiadomo, że w dzisiejszych czasach to jest trudne, no ale jednak trzeba przystanąć, zastanowić się nad tym, czy jest sens tylko gonić za pieniądzem, czy zrobić coś jeszcze. My jesteśmy ludźmi, którzy chcą zrobić coś jeszcze poza tym, że dom, praca, dom, praca, prawda, w kółko na okrągło to samo, człowiek staje się jakby, nie wiem, kodem kreskowym, idziesz, robisz co musisz, wracasz do domu, padasz z sił, nie masz siły zrobić nic innego, prawda.
Mhm.
Poza tym, że, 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 że każdy z nas pracuje, prawda. No, chcemy jeszcze jakby spotkać się po tych godzinach, odstresować się, yy, nie wiem, naładować baterię, zagrać dobry koncert.
Mhm.
To jest, że tak powiem, nasz żywioł. Ja to w ogóle odlatuję na koncertach całkowicie. Chłopaki myślę, że też dają z siebie sto dziesięć procent i o to tu chodzi, no.
Mhm.
Dać jak najwięcej energii ludziom, dostać od tych ludzi tą energię również, bo jednak no, może nie wszystkie koncerty są super frekwencyjne, ale, ale, ale jak już się ludzie pojawią, to też nikt nie stoi.
No tak. Jak z waszej...
No jeszcze, no jeszcze trzeba mieć energię, żeby iść na siłkę.
No właśnie.
Zrobić dobry trening, bo to jest ważne.
Mhm. Mhm. Ale to, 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 ale to jest... Powiedz, a jaka jest, jaka, jaki jest link pomiędzy graniem e, takiej ekstremalnej muzyki a ćwiczeniem na siłowni? To są podobne, podobne, podobna adrenalina się wytwarza? Podobne jakieś uczucia są?
Oczywiście, no, walczysz z wielkimi ciężarami, z ekstremalnymi, i, i, a na scenie walisz ekstremalną muzę.
Mhm.
Więc w jakiś sposób się łączy. A zresztą yy, na siłowni wprowadziłem yy, taką sytuację, że słuchamy yy, właśnie ciężkiej muzy i co się okazało? Ciężka muza yy, wyzwala yy, w ćwiczących yy, więcej siły i, i nie wiem, lepsze treningi wykonują, naprawdę. Nawet osoby,
Mhm, ale...
Duża agresja.
które... Tak.
<laughs> Ale nie było tak, że wam połowa uciekła najpierw?
Nie, wręcz przeciwnie. Właśnie osoby, które nawet na co dzień nie słuchają takiej muzy, przychodzą i proszą o włączenie radia właśnie z taką muzą.
Mhm.
Więc to, co ma to na pewno związek.
Musicie się reklamować w ten sposób, że jesteście siłownią dla ludzi lubiących cię- ciężar ogólnie, nie tylko żelazny ciężar, tylko w ogóle.
No tak, tak, ale siłownia siłownią, ale tu akurat no, ważniejsza jest muza, no.
No tak.
No ale widać, no, jak wyglądamy, wszyscy tacy jesteśmy, jak, jak, jak w obrazku.
Jesteśmy jacy jesteśmy.
No, więc jest to widoczne. Na, na, nasze sportowe pasje są widoczne na scenie.
Mhm. A powiedz mi taką rzecz, a to było tak, że muzyka była najpierw, czy najpierw były te ciężary i to ćwiczenie i tak dalej?
W większości z nas na pewno muzyka była.
Muzyka.
Muzyka.
Bo tak zastanawiałem, bo ostatnio na przykład jak patrzyłem na zdjęcia chłopaków z Agnostic Front, to oni też się zrobili tacy duzi, a wcześniej tacy nie byli.
No, no to, to, to tak jak my. <laughs>
Aha.
Ściągnęli od
No, ściągnęli.
Początek, jak, jak sam wspomniałeś, początek był hobbystyczny i, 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 i to było takie zajęcie dodatkowe. Jak to wygląda w warstwie planów? Jak myślicie, jak sobie wyobrażacie przyszłość zespołu? Co byście chcieli osiągnąć? Gdzie byście chcieli pojechać, zagrać, z kim? Co, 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 co byście chcieli, do, do jakiego punktu chcielibyście dotrzeć w swojej karierze?
Wiesz co, punktem Jest sam szczyt, no. Chcemy... No myślimy o karierze międzynarodowej. Oczywiście idziemy stopniowo, kroczek po kroczku. Wszyscy, którzy nas znają, nie wiem, obserwują, chodzą na koncerty, po każdym koncercie mówią coraz lepiej, coraz lepiej, lepsze show, więc energia jest. No i wspinamy się krok po kroku i mam, miejmy nadzieję, że na ten szczyt dojdziemy. Ale może każdy z nas jeszcze powie, co, co jeszcze... W... No wiadomo, szczyt dla każdego to co innego.
Mhm.
Nie każdy z nas powie, co jest dla niego szczytem może.
No to mów, co jest dla ciebie szczytem?
Szczytem, no. Szczebelków jest na pewno dużo do pokonania. W dzisiejszych czasach się przebić to jest, to jest sztuka, no. Wiadomo, nie wystarczy sobie zrobić jakieś gówno na twarzy, żeby się pokazać, tylko trzeba ciężko pracować, no. Szczególnie, że jest, że konkurencja to złe słowo, ale dużo, dużo jest dobrych zespołów na rynku, prawda?
No właśnie, ale nie macie czasami takiego wrażenia, że jest trochę nadprodukcja muzyki w dzisiejszych czasach? Że kapel jest tak dużo, że to jest troszeczkę momentami nie do ogarnięcia.
To na pewno jest nie do ogarnięcia, ale myślę, że uważam, że zespoły, z którymi graliśmy do tej pory, prezentowały dosyć wysoki poziom, jak nie bardzo wysoki.
Mhm.
Myślę, że są godne uwagi, tak samo mieć takich jakby, nie wiem, sprzymierzeńców czy, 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 czy kolegów, to jak najbardziej moim zdaniem to jest jeden wielki plus, ale każdy na pewno chce osiągnąć jak najwięcej. No my tak samo mierzymy wysoko. No. Fajnie by było zagrać, nie wiem, trasę najpierw po Europie, powiedzmy, z jakąś dużą nazwą, prawda?
Mhm.
No, nic mi do głowy w tej chwili nie przychodzi, ale, ale zacząć od Europy, może Stany kiedyś.
Mhm.
Fajnie by było, ja bym był bardzo zadowolony. Wolałbym na pewno y, żyć z grania niż z tego, co robię obecnie. No,
No na pewno. Tylko tutaj nie wiem, czy w takim wypadku nie musielibyście pomyśleć jednak o jakiejś wytwórni, która zawsze, zawsze support i, i wsparcie ze strony wytwórni przekłada się na aktywność koncertową muzyków.
no to na pewno. Dokładnie. Też nie wszystko jesteśmy w stanie załatwić jakby własnym sumptem, prawda?
Dokładnie tak. Dobra.
No cóż ja mogę powiedzieć? Panowie, panowie powiedzieli wszystko.
Twój szczyt, na który, na który chcesz się wspiąć.
Jan szczyt, na który się chce wspiąć. Nie wiem, nie widzę na razie takiego szczytu.
Przestań.
Na razie, Marcin, nie widzę.
No to ja widzę.
O.
Yy, chciałbym, znaczy myślę, że chcielibyśmy, aby nazwa ATERRA była właśnie na, na samej górze na plakacie. Ja już to widzę i czuję to.
Mhm.
Czujecie?
Czyli na, na ten, na, na headlinera chcecie się wbijać, rozumiem.
Tak, zdecydowanie. No uważamy, że im więcej pracy włożymy, tym więcej otrzymamy i staramy się tą pracę wkładać i też y, polecamy wszystkim y, pracę.
Do, no to słuchajcie, zanim się wasza nazwa pojawi na tych górnych y, rejonach plakatów jako headliner, to może mi wytłumaczcie, co właściwie oznacza nazwa ATERRA.
Wiesz co, przede wszystkim to od, od słowa terra, po łacinie, czyli ziemia, i przedrostek a, dodane daje nieziemskość.
Aha.
A, ATERRA chyba po portugalsku to oznacza przerażający, tudzież po hiszpańsku oznacza przerażający.
Tudzież po hiszpańsku.
Więc można powiedzieć nieziemsko przerażający.
Aha, nie z tej ziemi.
Tak, tak.
No dobrze, to teraz jeszcze słuchajcie, bo macie te plany koncertowe, płytę sprzedajecie na koncertach, trzeba jakoś ludzi na te koncerty e, ściągnąć. Powiedzcie, na co mogą liczyć fani na waszym koncercie.
Mogą liczyć na, na sto procent zaangażowania naszego, yy, na dobre show, na dobry ruch sceniczny, na, na ciężki wpierdol.
Nie.
No, no przepraszam za przekleństwa.
Ale się nie przeklinać.
Yy, a po koncercie oczywiście na, na lampkę szampana, yy, piwko, yy, tudzież wiśniówkę. Zapraszamy, nie bójcie się, podchodźcie.
Nie gryziemy.
Nie gryziemy, a wręcz, wręcz przeciwnie, a wręcz tulimy do piersi.
Przeciwnie. Wręcz przeciwnie, tak.
Zapraszamy na koncerty.
I płytę można nabyć.
Tak.